Paradox Interactive, szwedzki deweloper, którego nikomu nie trzeba przedstawiać. Twórcy gatunku gier Grand Strategy, do którego należą takie hity jak Crusader Kings dwa, Europa Universalis cztery, Victoria dwa, Hearts of Iron cztery czy Stellaris. A także wydanego w zeszłym roku Imperator Rome. Zaraz po premierze w opinii recenzentów murowany hit. W opinii fanów gier studia produkcja robiona na kolanie, w którą nie da się zagrać bez zdenerwowania. Czy te opinie są nadal aktualne? Jak ten tytuł radzi sobie obecnie? Dla Was, jak i dla siebie postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy warto zagrać w Imperator Rome w dwa tysiące dwudziestym roku? Na wstępie chciałbym Was uprzedzić, że jest to pierwszy tego typu materiał na moim kanale. Nie jestem profesjonalnym dziennikarzem, nie posiadam również doświadczenia w produkcjach tego typu, stąd liczę na Waszą wyrozumiałość i z góry przepraszam za możliwe błędy, uogólnienia oraz skróty myślowe. Wróćmy do tematu naszego dzisiejszego odcinka. W dwa tysiące osiemnastym roku studio Paradox ogłosiło oficjalnie nadejście gry Imperator Rome. Reżyserem wspomnianej produkcji został Johan Andersson, weteran Grand Strategy z serii Europa Universalis. Celem zespołu Anderssona było rozwinięcie założeń i przeniesienie w nowoczesność praktycznie zapomnianej już produkcji Europa Universalis Rome, wydanej w dwa tysiące ósmym roku. Gra powstała na znanym fanom studia silniku graficznym Clausewitz Engine, użytego po raz pierwszy w grze Europa Universalis trzy, rozwijanym do dzisiaj i z sukcesem stosowanym również w najnowszych pozycjach. Premiera Imperatora miała miejsce dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku na platformie Steam. W pierwszych dniach po premierze recenzenci nie szczędzili pochwał. Największe serwisy plusowały grę za pomysł, głębię i rozmiar, krytycznie odnosząc się do nieczytelnego interfejsu i balansu rozgrywki. Społeczność graczy w swojej ocenie skupiła się głównie na wymienionych wadach, bombardując tym samym serwis Metacritic negatywnymi ocenami. Dla tych, którzy nie mieli jeszcze styczności z Imperatorem, przybliżę w skrócie, o czym traktuje wymieniona produkcja. Gra rozpoczyna się w czterysta pięćdziesiątym roku po powstaniu Rzymu, czyli w trzysta czwartym roku przed narodzeniem Chrystusa. Celowo została tutaj użyta data, którą posługiwali się Rzymianie, aby wprowadzić większą immersję do rozgrywki. Mapa rozgrywki obejmuje ponad siedem tysięcy prowincji na terenie Europy, zachodniej Azji i północnej Afryki.
Każda, nawet najmniejsza nacja obecna w grze jest grywalna, a naszym zadaniem jest stanięcie na czele wybranego przez siebie państwa lub plemienia i prowadzenie go poprzez historyczną epokę wzrostu aż do upadku najsłynniejszego i największego imperium świata. Gra posiada jakoby dwie połączone ze sobą warstwy. W pierwszej warstwie, tej strategicznej, otrzymujemy do dyspozycji mnogość opcji. Do złudzenia podobnych do tych zastosowanych w serii Europa Universalis cztery. Od zaawansowanej polityki wewnętrznej, poprzez handel, aż po dyplomację. W drugiej warstwie, nazwijmy to roleplayowej, kierujemy losami postaci, całej masy postaci. W zależności od ustroju politycznego naszej nacji będą to senatorowie, królowie czy też wodzowie plemion. Postacie łączą się w rodziny, klany oraz dynastie. Otrzymujemy możliwość wpływania na relacje między postaciami, ich rozwój polityczny i majątkowy. A każda nasza decyzja będzie często miała również realny wpływ na politykę wewnętrzną lub zewnętrzną naszego państwa. I to jest mechanika znana przede wszystkim z gry Crusader Kings dwa. W mojej ocenie połączenie tych dwóch warstw było tym, co od zawsze brakowało mi w obu wymienionych wcześniej produkcjach z osobna. Imperator otrzymał dzięki temu niespotykaną głębię i różnorodność w rozgrywce. Do tego dodajmy całą masę wydarzeń losowych, w których podejmujemy decyzje mające duże konsekwencje w rozgrywce. W tym miejscu warto też wspomnieć, jakich błędów nie ustrzegła się gra w momencie jej wydania. Zaczynając od interfejsu, który określiłbym jako mocno skomplikowany, często posiadający niejasne opcje do wyboru. Balans rozgrywki również w dniu premiery był często niesprawiedliwy lub mocno ułatwiający partię. Duża część opcji, które z pozoru sprawiały wrażenie istotnych i ciekawych, a w rzeczywistości ich funkcjonalność została mocno spłycona. Co dało wrażenie fanom, że w tym miejscu znany już ze swojej polityki D L C Paradox mógłby chcieć w przyszłości rozwinąć je za pomocą płatnych dodatków. Oczywiście to i kilka innych wad, których nie wymienię, dało swoje odzwierciedlenie w bardzo negatywnym odbiorze gry przez społeczność po premierze. Ja sam odbiłem się od tego tytułu po kilku godzinach rozgrywki, czując, że otrzymałem produkt niekompletny. Jednak minął już ponad rok, a ja obserwowałem, jak deweloperzy nieustannie wprowadzali kolejne łatki i usprawnienia rozgrywki, co skłoniło mnie do ponownego przyjrzenia się temu tytułowi po ostatniej dużej, darmowej dla wszystkich posiadaczy podstawowej wersji gry aktualizacji nazwanej Archimedes Update.
Zbiegł się on w czasie z wydaniem pierwszego płatnego dodatku typu Content Pack nazwanego Magna Graecia. Aktualizacja wprowadziła bardzo duże zmiany w systemie religijnym gry. Omeny zostały zastąpione przez panteon bóstw danej religii. Do panteonu możemy wybrać cztery bóstwa, z czego o pomoc możemy zgłosić się poprzez modły tylko do jednego na określony okres czasu, co daje nam konkretny bonus przypisany dla danego bóstwa. Wprowadzone zostały miejsca święte. Zwiększają one siłę odpowiadającego im bóstwa w panteonie. Mogą one również zostać splądrowane, a umieszczone w nich skarby skradzione. Pojawiły się święte skarby. Są to przedmioty dające konkretne bonusy do premii naszych bóstw. Te umieszczone są w miejscach świętych lub, jeżeli nasza nacja nie kontroluje żadnego, są umieszczane w narodowym skarbcu na przechowanie. Przy łupieniu miejsc świętych można przejąć te artefakty obcym nacjom. Przerobiono również system lojalności postaci. Od tej pory jest ona sumą różnych czynników. Ma to za zadanie usprawnienie i łatwiejsze kontrolowanie tego aspektu rozgrywki. Wymieniłem tutaj tylko zmiany wprowadzone przez aktualizację Archimedes. Jednak do tej pory regularnie pojawiały się również mniejsze poprawki i udoskonalenia opisane szerzej w regularnie pojawiającym się Dev Diary. W tym miejscu przechodzimy do najważniejszego punktu dzisiejszego materiału. Czy warto zagrać w Imperator Rome w dwa tysiące dwudziestym roku? Odpowiedź nie jest jednoznaczna. Kilka denerwujących błędów nadal istnieje, jednak co pocieszające, duża część z nich została już poprawiona lub przebudowana. Z zadowoleniem zauważyłem, że Imperator zyskał na grywalności. Balans rozgrywki znacząco poprawiono, a przebudowane aspekty stanowią miłą odmianę dla pierwotnych rozwiązań. Po kilku kolejnych godzinach spędzonych w grze, obserwując rozgrywki w Senacie, prowadząc moje wojska do podboju, dbając jednocześnie o rozwój gospodarczy mojej młodej republiki, muszę przyznać, że bawię się wspaniale. Dla niektórych weteranów gier Paradoksu ilość niezałatanych mniejszych błędów może okazać się jeszcze nie do zaakceptowania. Choć sytuacja ta zmienia się bardzo dynamicznie i to w dobrym kierunku. Jeżeli natomiast jesteś casualowym graczem, lubisz gry strategiczne tak jak ja oraz jesteś miłośnikiem epoki starożytnej, potrafisz zaakceptować kilka niedociągnięć i błędów.
Zdecydowanie jest to dla Ciebie pozycja obowiązkowa i powinieneś dać jej szansę już teraz. Dajcie znać, jak Wam podoba się obecnie Imperator Rome oraz czy mój materiał pomógł Wam w podjęciu decyzji o zakupie. Jeżeli spodobał Ci się mój materiał, możesz zostawić łapkę w górę, abym wiedział, czy chcielibyście więcej takich treści. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, ja jestem Marlo. Do zobaczenia, cześć!